Przy montażu nie mogę się na siebie patrzeć. Chcesz latarkę?
Dobra. Olo. Jakby mijał mi weekend majowy, który już minął tydzień temu?
Kiedy to oglądacie już trzy tygodnie temu.
Albo miesiąc temu, zależy. Znacie moją punktualność. Jesteśmy tu, gdzie byliśmy na ostatnim filmie. O ile...
Wrzuciłeś to czy nie?
Nie.
Okej. A wrzucisz to czy nie?
Ale wrzucę, ale wrzucę.
A nagrywaliśmy coś wtedy?
Tak, chodziliśmy wokół tych jeziorek tutaj.
A, faktycznie, no.
I pamiętacie, jak mówiliśmy wtedy, że tam na pewno nic nie ma i na pewno tam się nie, nie będzie nam chciało iść?
Czyli nic.
To dokładnie tam jest nasz cel podróży. Dokładnie tam, jak jest teraz ten samochód. To jest dokładnie tam. I nie byliśmy tam ostatnio, dlatego że mi się nie chciało. E, jemu się nie chciało, ja tu byłem tam na nogach sprawdzić i wiedziałem o tym od początku.
Tak?
E, tak. E, możemy tam też zaobserwować koparkę, która ostatnio się przemieściła, bo ona nie działała, jak tu byliśmy ostatnio. Stała po drugiej stronie drogi.
Tak. To się zgadza.
I będziemy jechać tam do góry i w prawo. I się zobaczymy już tam na górze i w prawo.
Znajdujemy się już tu. Yy, zajęło dwie minuty od wcześniejszego filmu. Jednak to jest bliżej niż myśleliśmy. I mamy to miejsce.
Dwa pytania.
Tak.
W środku i to jest dalej tamtą drogą.
Najpierw zobaczymy, co jest w środku, a potem tam dalej przyjdziemy. Wejście jest ogromne, więc każdy może sobie wejść. To jest chyba pierwszy,
Swoją drogą wyglądało to na mniejsze coś.
jeden z pierwszych legitnych urbexów, gdzie wchodzimy normalnie. Wow. Let's go. Mamy już latarkę.
I mamy lodówkę.
Tak.
Pierwsze pomieszczenie już takie... W sumie... Dobra, tu, tu nic nie ma w tych pomieszczeniach.
Tu nic nie ma, jest lodówa.
No tu nikogo nie ma. Tu...
Tu? Tu też nic nie ma.
Kolejna lodówka. No dobra, idziemy dalej, to dopiero początek jest. I tu chyba są pomieszczenia socjalne. A tu jest zimno.
Możesz weź naciśnij jeszcze raz. Nic tu nie ma.
Spodziewałem się, nie wiem, jakiś... Nie wiem czego, czegoś lepszego na pewno.
Ja tak samo.
Pewnie będzie...
Ale...
Tak samo.
Tak. Pamiętaj, że mamy jeszcze drugi budynek i ścieżkę dalej.
Ale tu jest kosz.
No. Tak. To jest kosz, w którym są yy, te puszki.
Pozostałości po parapecie.
Ale to było murowane niedawno.
No tak, ale ciekawe kiedy i co tu było. Bo no, ośrodek harcerski to nie wygląda.
Tak, to wygląda...
Szczególnie te framugi, które wyglądają
Tak szczerze to wygląda na inny obóz. Ej, chodź tu. To nie jest zamurowane. To wygląda jak inny obóz. Chodźmy.
A nie, jednak tak samo. To samo. Ulala. Gdzie my się znaleźliśmy? Piękne miejsce. I mało ludzi tutaj było, bo jest mało zdewastowane.
Ale to mogli nikt tu przyjechać.
No. Co? A mnie Krzysiek... Z...
A ja.
Mm, nie będę tego czytać na głos, ale macie tutaj stop klatkę taką. Duże to jest dosyć.
Ale to są gratulacje.
O. <laughs>
Jak to ktoś kiedyś zrobił na filmie. Zwaliśmy. Parter.
Bartek.
Bar, parter.
Bartek.
Partek.
Partek? Parter. Pa- Peter Parter. Trochę zimno mi w sumie. Dobra, zrobiliśmy kółko.
Ciekawe jak wyjść tam wyżej.
E, jak wyżej.
No tam wyżej.
Czemu miałoby tam coś być?
No nie wiem.
Nie wygląda, jakby coś tam było wyżej.
O.
Nic ciekawego. No i mamy okna, dalsze okna. I wchodzimy tutaj. O kurczę. Ej, faktycznie jesteś u góry. A, nic tu nie ma. Taki przelotny ten urbex, bym powiedział. Tu nic nie ma. Czyli wygląda na to, że wychodzimy. Gdzie on jest? Mamy go. Co to jest?
No kolejny ten. To jest ten jak w Pokemonach.
Aha.
Zbierz je wszystkie.
Y, macie kartki od Slendera. Macie tutaj
dwa tysiące siódmy rok.
takie, takie wierszyki.
To trochę stary. I teraz masz zebrać je wszystkie. Chodzisz po tym miejscu i musisz zebrać je wszystkie.
Y, tak. Już mamy trzy lub cztery.
Trzy. Dwa takie łatwiutkie do znalezienia, jeden taki trochę trudniejszy.
Jeden był easter eggiem.
Wiersz.
Ale już, już byliśmy tu.
No wierszyki.
Też byliśmy tu.
No nie wiem. Albo już tak.
Przechodziliśmy tędy.
Jesteś pewien?
Przechodziliśmy tędy.
Dobra, to idziemy i idziemy.
I znowu przechodzimy. Już trzecie okrążenie chyba. Ty udajesz, ty udajesz.
To nie ma. To nic nie ma, no. Krzyż!
Tak.
Szukamy wierszyków.
Poszukajmy w drugim budynku wierszyków.
Wow, ale się jasno się zrobiło się.
Zobaczymy, czy coś tutaj jest. Nie, zamknięte. Z każdej strony. Wejdziemy sobie na komin. Co tam jest? Tutaj jest prywatny. Kiosk ruchu, słuchajcie. Ej, to jest naprawdę kiosk. To jest... Wow! Nawet obrandowany kiosk ruch. Tylko... Co on tu robi? Chodźmy dalej tu, żeby nie wchodzić do ludzi tutaj. Tu już są auta, czyli znowu teren prywatny. Czy to by było na tyle? A to już są jakieś domki.
W sumie może możliwe, że to było kiedyś te stare domki, ale ktoś to kupił. I wziął i sobie zagospodarował sobie.
Możliwe.
Ty, pa jaka zaawansowana.
Odgrodzone. Tak.
Zaawansowana.
Odgrodzone, a my sobie przyjdziemy bokiem.
Ty, znalazłem.
A tutaj co jest? Ała.
O, talerz.
Forteca.
To już wiemy, gdzie się znajdujemy.
Świetna forteca.
O, otwarte drzwi.
Świetnie. Tu też. Ej, tu lepiej. Ej, byliśmy tu przecież.
O, tego szukaliśmy.
Wow.
Ale barierka.
Bezpieczeństwo przede wszystkim. Tu mamy balkon.
Sąsiad.
Tak?
Siema, sąsiad.
Siema, sąsiad.
Tylko tu nie wejść.
To i tak nie ma wejścia na komin. Eee,
O, znalazłem kolejną.
eee, tu jest trudniejsze do rozszyfrowania wierszyk. Tutaj przez tą część, ale dobra.
Ale dobra, co to jest wygląda?
Nie będziemy tu wchodzić.
Jak nie?
No to jest samo papo P, papo pipe, rapo P. O, a shit. Faktycznie. Chyba jednak nie wchodzimy na komin. Ja nie będę bawić się w taki parkour. O nie. Nie masz szans.
Orangutan dwa tysiące osiemnaście.
Tak, to się zgadza. Jest wyjście. No nic już tam nie ma. Przeszliśmy całe, cały dach i całe piętro. Możemy jeszcze sprawdzić te drzwi, ale wydaje mi się, że byliśmy tam.
Okej. No niestety. Drzwi ładnie wyglądają.
Zamurowane. Ale drzwi same w sobie solidne.
Tu nie byliśmy.
Eee, chyba nie.
No bo ja takich drzwi nie kojarzę. Ale też solidne drzwi. A nie, nie.
Byliśmy. Tędy wy- wychodziliśmy tędy.
No.
Wow, mamy wierszyk kolejny. Eee. E O, E O, E O, E O. Leny face taki upośledzony. Kolejny wierszyk. To jest naprawdę więcej niż Endermana. Slendermana. Podoba mi się to, że ktoś jest takim artystą. Jednak jak się okazuje, blacha była pod nami i dopiero papa. Więc... Więc można tu za- zaufać. Kolejny wierszyk. Tym razem krótki, to jest zdanie w zasadzie. Ech, tu już się nawet nie rymuje. Słabe. Zaliczyłbym to za pół punkta. Kolejne. To na...
Ale nie, to nie jest tego artysty.
To nie jest tylko artysta, tak, bez inną kreską. Czuję się jak na morence.
Szukamy wierszyków poetki w opuszczonym budynku.
To by było na tyle, więc idziemy w tamtą stronę i żegnamy się z wami.
Idziemy w tamtą stronę, to muszę jeszcze jedną rzecz załatwić.
Dobrze, żegnamy się.
Więc się.